Mr. Kościński, if you would be so kind as to give your remarks whenever you're ready.
Teraz proszę o głos pana ministra Tadeusza Kościńskiego, jeżeli jest pan gotowy.
Thank you very much, Josh. Ladies and gentlemen, it's my great pleasure to deliver an introductory speech on Poland's forthcoming engagement with the Central and Eastern European countries, which is aimed at better economic integration and a more harmonious development across the whole region.
Dziękuję, to jest wielki zaszczyt, że mogę wygłosić to przemówienie na temat integracji gospodarczej i rozwoju regionalnego krajów Europy Środkowej. Mówimy tutaj o całym regionie, ponieważ ta konferencja jest poświęcona powołaniu Collegium Intermarium.
As this conference is marking the establishment of the Collegium Intermarium, I would like to congratulate the organizers and wish them every success in forming the future intellectual leaders of integration processes in that part of Europe.
Chciałem pogratulować organizatorom i życzyć im wielkich sukcesów w kształceniu przyszłych liderów intelektualnych procesów integracyjnych w tej części Europy.
The successful economic integration of the Central region is an important foreign policy objective for Poland.
Skuteczna integracja ekonomiczna Europy Środkowo-Wschodniej jest ważnym celem w polityce zagranicznej Polski.
I would like to refer to two key cooperation formats driving the process of enhanced economic and regional cooperation forward.
Chciałbym odnieść się do dwóch kluczowych formatów współpracy napędzających rozszerzoną współpracę gospodarczą i regionalną.
Firstly, of course, the Visegrad Group, the V4, and secondly, the Three Seas Initiative, the Three Initiative.
Po pierwsze Grupa Wyszehradzka i po drugie Inicjatywa Trójmorza.
I'd also like to note the role of the strategy for the Carpathian region at the end.
Warto wspomnieć tutaj też rolę przyszłej strategii na rzecz regionu karpackiego.
So, the Visegrad Group.
Grupa Wyszehradzka.
The experience of successful economic transformation, close cooperation of positions on major items of the EU policy agenda are a key factor in supporting the close cooperation in the framework of the Visegrad Group.
Doświadczenie skutecznej transformacji gospodarczej i bliskiej współpracy, uzgadniania stanowisk w głównych kwestiach dotyczących planów polityki unijnej są kluczowymi czynnikami wspierającymi bliską współpracę w ramach Grupy Wyszehradzkiej.
The growing economic clout of the V4 countries can, for example, be reflected by the fact that in the first 2 decades of the 21st century, the V4 countries roughly doubled their GDP per capita, whereas for all the other 27 EU member states, there was an increase of only about 20% per capita in the same period.
Rosnący wpływ krajów Grupy Wyszehradzkiej znajduje odzwierciedlenie w fakcie, że przez pierwsze dwie dekady XXI wieku kraje Grupy Wyszehradzkiej mniej więcej podwoiły swoje PKB per capita, podczas gdy na tle 27 krajów Unii Europejskiej średni wzrost dotyczy 20% w tym samym okresie.
But the V4 economies are swiftly recovering from the COVID-19 crisis and are projected to return to stable growth path already this year in 2021.
Ekonomie Grupy Wyszehradzkiej szybko stają na nogach po kryzysie covidowym i ocenia się, że będą na drodze do stabilnego wzrostu w roku 2021.
The European Commission's economic forecasts growth of 5% for Poland, 5% for Hungary, 3.4% for the Czech Republic, 4.8% for Slovakia.
Przewidywania gospodarcze Komisji Europejskiej mówią o wzroście rzędu 4% dla Polski, 5% dla Węgier, 3,4% dla Czech i 4,8% dla Słowacji.
The current Polish presidency of the V4, which coincides with the 30th anniversary of this cooperation format, is providing the necessary political momentum for strengthened collaboration.
Aktualna polska prezydencja w Grupie Wyszehradzkiej, która zbiega się z 30-letnią rocznicą istnienia tego formatu współpracy, nadaje odpowiednie polityczne momentum dla wzmocnienia współpracy.
The anniversary is marked by a joint declaration of the V4 Prime Ministers signed on the 17th of January this year in Krakow, which highlights specific fields of cooperation within the group, covering, amongst others, further extension and deepening of the EU single market, development of enhanced cross-border cooperation under the Interreg programs.
Rocznica została uczczona wspólną deklaracją premierów, która podkreśliła konkretne pola współpracy w ramach grupy, między innymi dalszą rozszerzenie i pogłębienie rozwoju europejskiego jednolitego rynku oraz rozwój zwiększonej współpracy transgranicznej w ramach programów Interreg.
It's also important to stress the role of the International Visegrad Fund, which has so far funded over 2,400 scholarships and supported the implementation of nearly 6,000 projects by NGOs, local governments, scientists, and artists.
Co jest warto również podkreślić Rolę Międzynarodowego Funduszu Wyszehradzkiego, który zasponsorował ponad 2400 stypendiów i <clears throat> wsparł wdrożenie blisko 6000 projektów przez organizacje pozarządowe, lokalne samorządy, naukowców i artystów.
Let me also refer to the Three Seas Initiative, the TSI initiative, launched in 2016, important instrument of cooperation, shaping strong economic and infrastructure links across the Central and Eastern Europe region.
Opowiedzmy krótko też o inicjatywie Trójmorza, uruchomionej w roku 2016 jako ważny element współpracy kształtujący silniejsze więzi gospodarcze i infrastrukturalne w regionie Europy Środkowo-Wschodniej.
There is a huge potential of the TSI region.
Istnieje ogromny potencjał gospodarczy w tym regionie.
The combined GDP of the
Połączone PKB 12 krajów regionu osiąga łączną sumę 1,7 biliona euro na rok 2018.
participating countries amounts to over 1.7 trillion euro, and their infrastructure investment needs will total 1.1 trillion euro by the year 2030.
Zaś ich wspólny poziom infrastrukturalny, inwestycji infrastrukturalnych 1,1 tryliona.
Tackling the serious bottlenecks in existing transport corridors, gas supply and digital infrastructure networks is a critical factor for the successful economic development of the region.
Walka z wąskimi gardłami w obecnych korytarzach transportowych, dostawach gazu, infrastrukturze cyfrowej jest kluczowym czynnikiem, aby osiągnąć sukces tej współpracy.
Poland is prioritizing investments capable of improving connectivity and security of energy supply along the north-south
Polska stawia na pierwszym miejscu inwestycje, zdolność poprawienia łączności, bezpieczeństwa
We also welcome the outcomes of the recent TSI summit in Tallinn, which resulted in additional commitment of Poland to increase the capital of the TSI fund from $500 million to $750 million, providing additional financing for roadmap infrastructure projects in the region.
zasobów energii poprzez oś północ-południe. Jesteśmy też pozytywnie nastawieni do ostatniego szczytu w Tallinie, który doprowadzi do przyjęcia zobowiązania przez Polskę zwiększenia swojego kapitału w funduszu z 500 do 750 milionów dolarów, zwiększając dodatkowe finansowanie dla ważnych projektów infrastrukturalnych w regionie.
As for the Carpathian strategy, Polish government is also promoting large regional cooperation of the Carpathian countries.
Jeśli chodzi o strategię karpacką, polski rząd promuje również zwiększoną współpracę regionalną krajów karpackich.
It's largely which still lags behind in terms of social economic development, offers truly unique and untapped growth potential, especially tourism, agro-farming, and sustainable industry-related sectors.
Jest to region w dużej mierze górzysty, który troszeczkę pozostaje zapóźniony, jeżeli chodzi o rozwój społeczno-ekonomiczny, natomiast posiada prawdziwy, wyjątkowy, nieograniczony potencjał wzrostu, szczególnie w dziedzinie turystyki, agroturystyki, ekologicznego rolnictwa i podobnych dziedzin przemysłu.
Therefore, Poland is consistently seeking the support of the Carpathian countries for the adoption of the EU macro-regional strategy for the Carpathian region.
Dlatego Polska nieustannie poszukuje wsparcia krajów karpackich dla przyjęcia unijnej strategii makroregionalnej na rzecz regionu karpackiego.
Ladies and gentlemen, I have been truly delighted to be able to share my regional cooperation in Central and Eastern Europe, and I very much hope that later on will elaborate in more detail on this Thank you very much.
Panie i panowie, to był zaszczyt, że mogłem tak krótko podzielić się myślami na temat współpracy gospodarczej w naszym regionie w Europie Środkowo-Wschodniej. Mam nadzieję, że te tematy zostaną interesująco rozwinięte w dalszej części tego panelu. Dziękuję serdecznie.